Witam moich zacnych gości. Jak może już wiecie albo nie wiecie, kocham baśnie i opowiadania. I nie mam tego w domu za dużo. Na ten moment mam te baśnie japońskie, które wam ostatnio czytałem. Bardzo bym chciał coś upolować. Tylko mamy problem, bo nie stoję za dobrze z hajsem, a nawet stoję średnio słabo z hajsem. I tak jak uważam, że książki są dobrze wyceniane i powinny tyle kosztować, ile kosztują, średnio sobie jesteśmy w stanie pozwolić w tym momencie, żeby iść powiedzmy do jakiegoś Empiku, nabyć parę książek. Ale nie lękajcie się, bo ostatnio widziałem taki filmik, że w Warszawie, a nawet całkiem blisko mnie, jest coś a la antykwariat, który działa w dość specyficzny sposób. To jest takie połączenie antykwariatu z all you can eat. By the way, zawsze mi się podobały te opcje restauracji, do której wchodzisz i po prostu jesz ile chcesz. Podobno płaci się tam trzy dychy i można wziąć tyle książek, ile znajdziesz. Z perspektywy tego, co nas interesuje, wydaje mi się, że jest potencjał. I dzisiaj cię tam zabieram, drogi widzu, i zobaczymy, co uda się złowić. Dusi niestety nie możemy zabrać. Nie możesz iść, ale piąteczkę możesz zbić. Piątka, Dusia. Tak jest. Tak jest. Nosik mój kochany, taki Boże, jaki nosik.
A z samym czytaniem to miałem taki czas, że w ogóle nie chciałem czytać książek. I tutaj to jest akurat wielka inicjatywa polskiego systemu oświaty, który mnie bardzo zniechęcił, ponieważ musiałem czytać książki, którymi w żaden sposób nie byłem zainteresowany. Odkryłem czytanie na nowo dopiero tak naprawdę daleko po szkole. Dużą rolę gra mój umysł A D H D i dlatego też lubię na przykład właśnie zbiory opowiadań, albo jakieś baśnie, albo takie rzeczy. Łatwiej mi jest na krótszą metę po prostu złapać całą historię. Też czytałem sporo takich psychologicznych kiedyś poradników. Uważam, że z nimi to jest trochę tak, że jak się wkręcisz, to może stać się twoim sposobem na prokrastynację. Pierwszy poradnik może mieć największy impact na twoje życie. Spotkałem też koleżankę Kingę. Jeśli jakimś przypadkiem to ogląda, to pozdrawiam serdecznie. Często wpadam gdzieś przypadkiem na jakichś moich znajomych starych i się szybko złapiemy na chwilę i taki update zrobimy. Ten czas tak zapierdala z wiekiem, że jak chcesz jeszcze robić właśnie swoje rzeczy, no to kurde, no nie ma czasu. Nie ma czasu, żeby się spotkać z znajomymi. To jest ta różnica w moich latach trzydziestych już zaawansowanych w porównaniu jak miałem dwadzieścia plus. Czasu było dużo i się szukało jakiejś opcji, jakby tu go zabić. A teraz po prostu czas jest najcenniejszą walutą, plus do tego taką ciekłą, której nie zmagazynujesz, tylko właśnie ci przecieka przez palce. Dlatego jakby bardzo mnie cieszą takie spotkanka, jak na kogoś wpadnę, bo wychodzi po drodze. Czy przypadkiem? Można polemizować.
Nazywa się to cmentarzysko książek i serio jest tam dużo tych regałów z książkami, ale nie są one skatalogowane. Na początku byłem taki zaciekawiony, wszędzie patrzyłem tu i tu i tu, a pod koniec to już czułem się, jakbym był obity. Domciu już pokażę, co mi się udało znaleźć i sobie policzymy, czy było warto, ale tu jest jeszcze taka kładeczka i chciałem zobaczyć. Tu od razu obok macie ogród uniwersytetu. Możecie przyjść z waszymi wykopanymi rzeczami, od razu sobie pięknie usiąść i poczytać. To jest mega wstyd się przyznać, ale jestem tu pierwszy raz. Ja pitole, a mieszkam w Warszawie dziewiętnaście lat. Wstyd. To miejsce mi się kojarzy z czymś takim, jakby był atak zombie kiedyś i będzie takie nowoczesne miasto, taka ostoja ludzkości, z jakąś cytadelą, trochę taka technologia nowoczesna, ale trochę zabrudzona. To jest to dosłownie. Dobra, czas zaprezentować moje łupy. O, czekajcie, tylko bym sobie przyczepił kabelek. Próba mikrofonu, raz, dwa, trzy, raz. Co tu mamy? Naszych łupów. Łącznie kupiłem pięć. Wychodzi sześć złotych za książkę. Which is okay. Pierwsza książka. Słownik polsko-hiszpański. Dla mojej znajomej z pracy, która uczy się hiszpańskiego. Prezencik. Byłem kamikadze Ryuji Nagatsuka. Nie wiem, co to jest do końca, szczerze mówiąc. Tajemny świat labiryntów. Ma jakieś obrazki i ma różne labirynty rozkładane z Egiptu. No są tu jakieś symboliki też fajne. Kwadrat to skończoność, miejsce, chwila, ziemia, wnętrze, więzienie. Koło, nieskończoność, przestrzeń, czas, niebo. I teraz takie dwie, które najbardziej mi siadły. Ignacy Krasicki, Rozmowy zmarłych. Taka ładna różowiutka książeczka, malutka. Są jakieś po prostu postaci, które już nie żyją i ich jakby wymyślone rozmowy. Na przykład Homera z Wirgiliuszem. Ciekawa pozycja. Balsam dla duszy. To jeden opowieści otwierających serca i kojących duszę. Jeśli pewnego dnia zechcesz przekonać kogoś do działania, zainspirować przyjaciela, nauczyć czegoś własne dziecko, w tej książce znajdziesz słowa, których szukasz. Brzmi bardzo dobrze dla mnie. No i możliwe, że już niedługo usłyszycie więcej słów. Samo doświadczenie było na maksa fajne i ciekawe. Macie od razu ogród do spaceru, obok jest kładka, którą też gdyby nie padało, to pewnie byśmy sobie zwiedzali. Pan mówił, że warto przychodzić mniej więcej raz na miesiąc, bo się wymienia około dwóch tysięcy książek. Pan był bardzo pomocny, bardzo miły. Możecie też zabrać kogoś na taką randeczkę. Więc ja polecam serdecznie. See ya!